Cześć i czołem. Miło mi powitać Was na początku trzeciego z serii krótkich nagrań, na których chciałbym prezentować ciekawostki i przemyślenia z zakresu szeroko rozumianej kultury popularnej i historii mediów, głównie filmu i komiksu. O komiksach opowiadałem już w dwóch poprzednich nagraniach, teraz zgodnie z deklaracją nadszedł czas na film, a konkretnie film japoński, we Włoszech. Sprzedawany tak, by możliwie wiele osób nie zorientowało się, że ma do czynienia z produkcją japońską. Tak, tak. Zanim jednak przejdziemy do rzeczy, chciałbym podziękować wszystkim osobom, które polubiły poprzednie nagranie, zasubskrybowały kanał, czy w inny sposób zwiększyły ich widoczność. Ślicznie dziękuję. Przejdźmy jednak do rzeczy. Dzieje włoskiego przemysłu filmowego z czasów, kiedy w jego ramach istniała jeszcze sensowna produkcja gatunkowa, to kopalnia kapitalnych przykładów szeroko rozumianych praktyk produkcyjno-dystrybucyjnych, obliczonych na maskowanie faktu, że eksportowany do innych krajów Europy, USA, Afryki i Azji film jest produkcją włoską. Producenci tych filmów często obsadzali w nich aktorów i aktorki z USA, Wielkiej Brytanii czy Francji, Niemiec. Akcje tych filmów osadzano w Nowym Jorku czy w Londynie, czasami nawet faktycznie tam kręcono, albo w takich niedookreślonych miastach i miasteczkach, w których jednak widoczne były anglojęzyczne napisy. Często też filmowcy i aktorzy przyjmowali amerykańsko brzmiące pseudonimy. I tak na przykład Luigi Montefiori, wspaniały, charyzmatyczny aktor, znany jest przede wszystkim jako George Eastman. Ciekawy reżyser Antonio Margheriti podpisywał się jako Anthony M. Dawson, a filmowy grafoman Bruno Mattei m.in. jako Vincent Down. Zdarzało się również, chociaż zdecydowanie rzadziej, że podobne zabiegi stosowano w celu wywołania wrażenia, że film sprowadzony do Włoch z jakiegoś mniej kojarzącego się z dobrym kinem kraju europejskiego albo z innego zakątku globu jest produkcją amerykańską. Zakładano bowiem, nie bez racji, że szeroka widownia o wiele chętniej pójdzie na film amerykański. O dwóch takich przypadkach filmów japońskich chciałbym Wam powiedzieć. Przyjrzymy się więc, nazwijmy to dejaponizacji japońskich produkcji na etapie ich dystrybucji we Włoszech. Pierwszym z tych filmów jest japoński film grozy z 1965 roku o tytule Kaidan Semushi Otoko, czyli Opowieść niesamowita o garbusie, który to film wyświetlono we Włoszech w 1966 roku pod tytułem Il Pozzo di Satana, czyli Studnia Szatana. Włoski dystrybutor filmu, Filmar, nie tylko stworzył do niego włoski dubbing, ale i wprowadził nową czołówkę, w której nazwiska wszystkich osób zaangażowanych w produkcję, aktorów, aktorek, reżysera, montażysty, autora muzyki itd., zmieniono na brzmiące amerykańsko lub brytyjsko. To samo uczyniono w zwiastunie oraz na plakatach i innych materiałach reklamowych. I tak na przykład reżyser filmu, Hajime Sato, stał się Richardem Goodwinem, a w obsadzie filmu <laughs> znalazły się takie osoby jak Robert Sark, Susan Parker czy Alice Britton. Ciekawostka, znaczy ciekawostka w ramach ciekawostki. W roku 2013 włoską wersję filmu wydano na płycie DVD, którą zresztą nabyłem, oto i ona, przód, tył, przód jeszcze raz. Jeśli macie ochotę zobaczyć i posłuchać, jak to wszystko wygląda i brzmi, a nie przeszkadza Wam sięgnięcie do źródeł nieoficjalnych, to niżej w opisie tego nagrania podrzucę jakieś linki do wersji online tego filmu, jego włoskiej wersji. Teraz jednak chciałbym przejść do drugiego, mówiąc <laughs> górnolotnie, kazusu, czyli historii karania kobiet w epoce Tokugawa, takiego nowelowego filmu z 1968 roku w reżyserii Teruo Ishiiego, skądinąd świetnego reżysera, którego twórczość bardzo polecam. Może jeszcze będzie okazja kiedyś o nim coś więcej napomknąć. Sądzę, że jest to przypadek jeszcze ciekawszy od poprzedniego, ze względu na to, że o ile zarys fabuły Opowieści niesamowitej o garbusie nie zawiera nic eksplicytnie japońskiego, o tyle akcja wszystkich trzech epizodów składających się na historię karania kobiet w epoce Tokugawa rozgrywa się w feudalnej Japonii. Gdy Gala Film Distribuzione wprowadziła film do dystrybucji we Włoszech w 1971 roku, wyświetlono go pod tytułem I Piaceri della Tortura, czyli Rozkosze tortur. W tym akurat nie ma nic szczególnie dziwnego, ponieważ jest to wierne włoskie tłumaczenie anglojęzycznego tytułu The Joy of Torture. Ciekawsze rzeczy działy się na plakatach, a to z dwóch względów. Po pierwsze, na plakatach, a być może także i w czołówce filmu, choć tego nie mogę zweryfikować, wśród obsady widnieją same zachodnie imiona i nazwiska kobiece. Jenny Rose, Laurie Steele, Dania Zerby, Mary Laurent i Barbara Adams. Jako reżyser został natomiast podany, w zasadzie ciężko to przeczytać, Teruo Ishii?
Tak to wygląda. Po drugie, na tych plakatach nie ma pozornie żadnych Japonek. Plakat, który pokazywałem przed chwilą, w ogóle ignoruje japoński kontekst filmu, a czy odmalowane na nim kobiety są białe. Na drugim plakacie, tym tutaj, znalazły się już kadry z filmu, które wskazują, że jego akcja rozgrywa się w feudalnej Japonii, ale celowo dobrano je tak, by znajdowały się na nich białe kobiety, Japonki odgrywające białe kobiety, czyli tutaj mamy aktorkę w blond peruce, i Japonki, w przypadku których nie widać wyraźnie, że są Japonkami. I wszystko to prowadzi mnie do wniosku, że włoski dystrybutor filmu, mając świadomość, że nie jest w stanie zakamuflować faktu, iż jego akcja rozgrywa się w feudalnej Japonii, próbował sprzedać ten film jako produkcję o dzikich Japończykach torturujących białe kobiety? No chyba tak. A że film zupełnie nie jest o tym, no to detal. No i to by było na tyle. Prawie, bo tradycyjnie mam apel do Was, do Ciebie, tak, do Ciebie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to zachęcam do jego polubienia, tak jak i do subskrypcji kanału, jeśli go jeszcze nie śledzisz. Możesz też zostawić komentarz, by zwiększyć widoczność tego nagrania, a jak nie masz pomysłu na komentarz, to możesz na przykład napisać tu studnia szatana, albo rozkosze tortur, albo najlepiej rozkosze tortur w studni szatana, albo rozkosze szatana w studni tortur. O, dobra, zresztą możesz mi napisać cokolwiek, jeśli tylko masz ochotę. Będę też wdzięczny, jeśli podrzucisz link do nagrania osobom, co do których sądzisz, że może je zainteresować. W takim razie dzięki, do następnego razu, cześć.